Ego jest duże na początku, no, siłujemy się z tymi ciężarami, ale to moim zdaniem jest ważniejsze niż nawet ta technika, żeby był bodziec dla ciała, tak? No jeżeli ciało ma odpowiedni bodziec, to rezultaty będą, a technika przyjdzie z czasem. Ja zawsze byłem ambitny, jeżeli chodzi o sport.
Ale endomorfik poleca aeroby jednak dla armii endomorfików, która nas ogląda.
Dokładnie. Tą serię dedykuję wszystkim ludziom, którzy nie mają marzeń i co nie wierzą w bilans makroskładników i kalorii z jednego dnia.
Tak, pokaż im. Pokaż im, że się mylą.
Pokażę, pokażę. No, tak jak we wszystkim, no nie ma ryzyka, nie ma zabawy. Jeżeli chcesz jak najlepsze rezultaty, ten kto nie ryzykuje, ten kurwa ma.
Bo kto nie ryzykuje?
Dlatego jeżeli chcesz mieć te najlepsze rezultaty, wskakuj od razu na ten zielony trening, dawaj z siebie wszystko, walcz z tymi ciężarami.
Jeden ruch 160, spróbuję, nie wiem, czy wyjdzie. Ale głęboko w to wierzę, to jest przecież najważniejsze, nie?
No pain, no gain. Don't stop now! Shoot it!
Gymnazjos ciebie kocha. Patrzy na ciebie przy każdej serii, każdym powtórzeniu. Niezależnie czy jesteś na redukcji, czy na masie. Rozumiesz, kurwa?